Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z następnym filmikiem. Długo zastanawiałam się, w jaki sposób ten temat ugryźć i stwierdziłam, to znaczy wydaje mi się, że wymyśliłam jeden z ciekawszych sposobów na przedstawienie tematu. Jak widzicie w, w tytule będziemy dzisiaj rozmawiać o tańszym zamienniku, a właściwie wydaje mi się, że trzeba tutaj użyć słowa podróbka. Podróbce palety Naked. W tym filmiku zajmiemy się Naked jeden, czy też Original, jak wolicie, i paletką M U A, czyli Makeup Academy Professional, w, w, która nazywa się Undressed. To można dostać online, Allegro, eBay, w Stanach, Sephora. Można zamówić ze strony Urban Decay. Cena mniej więcej, mogę się mylić, ale to jest pięćdziesiąt dwa dolary, czterdzieści pięć euro i trzydzieści siedem funtów chyba. W złotówkach, no to już zależy, gdzie kupujecie. Natomiast ta paletka jest głównie dostępna albo tylko dostępna e, oryginalnie w Bootsach. E, jej cena to jest około chyba pięć funtów, więc już e, mamy dość dużą różnicę w cenie. E, natomiast w Polsce śmiało można ją dostać między innymi na Allegro i jej cenę ją zamówiłam e, za jakieś dwadzieścia cztery złote, maks trzydzieści złotych z wysyłką. E, ta mniej więcej w Polsce by kosztowała sto osiemdziesiąt złotych, ta trzydzieści, więc e, przebitka cenowa jest olbrzymia. W ramach ciekawostki w drugiej części filmu będę wykonywać makijaż na jednym oku jedną paletą, na drugim oku drugą paletą. E, oddzielnymi pędzlami, wszystko robię fair, omawiam i tak dalej. E, więc chciałam Wam tylko powiedzieć, że jedno oko mam umalowane w tej chwili jedną paletą, drugie drugą. Tak, zamknę, możecie sobie popatrzeć, możecie do filmu obsta- do końca filmu obstawić, która paleta e, jest e, na którym oku. E, dobra, teraz przejdźmy do cieni. I stwierdziłam, że fajnie będzie tak, jeżeli po prostu omówimy sobie cienie jeden po drugim e, i razem na końcu podsumujemy, czy faktycznie jest to dobry zamiennik, dobra podróbka, czy nie. E, I wiecie, wydaje mi się, że słowo podróbka w tym momencie już jest... E, to nie jest podróbka w takim sensie, że to jest idealny, wiecie, wykonana naked w Chinach, tylko no nie oszukujmy się, to nie jest inspiracja tą paletą, to jest podróbka perfidna po prostu, tu te cienie są identyczne. Dobrze, więc zaczynamy od pierwszego cienia. Cień w oryginalnej palecie nazywa się Virgin. Natomiast cienie w, w tych paletkach M U A nie mają nazw, mają tylko takie ambitne nazwy Shade jeden, Shade dwa. Więc robimy na ręce swatcha. To, co można powiedzieć ogólnie o tym cieniu w oryginale, to jest taki jasny, średnio napigmentowany róż, bardzo rozbielony róż, powiedziałabym satynowy, nie powiedziałabym, że jest on perłowy. Różnica jest taka, że oryginalny Virgin jest ciut jaśniejszy, A podróbka jest ciut, ciut bardziej różowa, natomiast no różnica jest na, te, na pewno znikoma. Drugi cień, który znajduje się w palecie, nazywa się Syn i to jest znowu różowawy kolor, natomiast on jest, już Wam mówię, czym się różni. Jest troszeczkę ciemniejszy, jest lepiej zdecydowanie napigmentowany i o ile w oryginale on jest, to jest taki róż z małą, małą domieszką brzoskwini, taką malusieńką, jest dość ciepły, natomiast w podróbce on nie ma tego właśnie brzoskwiniowego blasku. Jak przekręcamy, nie widać ym, tego takiego właśnie myku. Jest bardziej, cały czas jest różowy, a nie ma właśnie w sobie tego czegoś. Natomiast no, różnica jest znowu dyskretna. Kolejny cień, który ym, znajduje się w obu paletach, bo one są nawet ułożone ym, <laughs> podobnie, to jest cień Naked, czyli to jest pierwszy ym, matowy kolor w oryginale. Raczej też matowy kolor w podróbce, natomiast one oba nie są jakoś zachwycająco mocno napigmentowane, zarówno w oryginale, jak i w podróbce. I mam też wrażenie, że w oryginale on jest jednak ciut bardziej pomarańczowy, ciepły, natomiast w podróbce, w zamienniku jest ciut bardziej e, chłodny. Żaden z nich, tak jak mówię, nie jest jakoś mega zabójczo napigmentowany. E, Różnica jest w odcieniu, że tak jak mówię, Naked jest bardziej, jest cieplejszy, a podróbka jest chłodniejsza. Kolejny cień na naszej liście to jest Sidecar i to jest jeden z moich ulubionych cieni tak ogólnie. I to jest chłodnym, powiedziałabym metalicznym kolorem taupe, takim trochę szarym, trochę beżowym, cały czas z jakąś tam nutką drobną różu. I generalnie największa różnica między tymi dwoma cieniami jest taka, że w oryginale on ma, mm, oprócz tego, że sam jest taki bardzo metaliczny, to ma w sobie jeszcze drobniuteńkie ym, drobinki srebrne. Natomiast w podróbce tych drobinek nie widzę za bardzo. Jest zdecydowanie lepiej napigmentowany w oryginale, jest bardziej błyszczący, jest ładniejszy. Po prostu widać, że to jest e, cień, który ma lepszą, e, lepszy skład, tak? Jest, jest po prostu lepszy. Kolejny cień w jednej i drugiej palecie to jest um, ciemniejszy, matowy brąz i on w oryginale nazywa się Buck. To jest bardzo napigmentowany cień, idealny, taki cień przejściowy na załamanie powieki. I on znowu tutaj jest podobna tendencja, że w Naked oryginalnej on jest jakby bardziej taki pomarańczowy, ciutkę, ale to już nie jest taka różnica jak przy Naked i zamienniku. Natomiast w podróbce on jest trochę chłodniejszy i powiem Wam, że ja mam takie wrażenie, że w tym, w tej palecie Makeup Academy to nie są prawdziwe maty, że one mają jednak taką lekko satynową poświatę. Niemniej jeden i drugi kolor jest bardzo ładny, no ale tutaj myślę, że Bug wygrywa, jest bardziej napigmentowany, jest całkowicie matowy, jest bardzo przyjemny w pracy. Kolejny cień to jest e, cień jedyny, który został powtórzony w Naked dwa, nazywa się Half Bake i to jest bardzo ładne, bardzo opalizujące, takie bogate, perłowe, perłowo-metaliczne złoto. I tutaj już muszę przyznać, że się udało nawet w Makeup Academy stworzyć też tą taką specyficzną teksturę cieni Naked, mm, która jest taka jakby bardzo mokra. Powiem Wam, cień w, e, kolorystycznie różnicy prawie nie ma, więc tutaj brawa dla Makeup Academy, że mm, nie ma tej różnicy. Jednak znowu jest różnica, którą się czuje podczas nakładania, że Half Bake wystarczy dotknąć w e, palecie, dotknąć do powieki i jest sprawa załatwiona, a tu musimy troszeczkę z tym cieniem popracować. Niemniej one są niemal, e, niemalże identyczne. Różnica jest znikoma naprawdę, albo w ogóle jej nie ma nawet. I w tym samym w, jesteśmy w połowie palety. Kolejny cień w oryginale nazwany został Smogiem i to jest przepiękny taki brązowo-złoty cień, jakby bardzo ciepły brąz, bardzo ładny, no co mam tu Wam dużo mówić. I on też w podróbce w Makeup Academy jest bardzo napigmentowany, jest świetny, ma przepiękny kolor. Wydaje mi się, że on się trochę od Smoga różni, natomiast jest tak, zdecydowanie jest różnica. W Makeup Academy ten cień, który podrabia Smog, jest bardziej złoty, ale jest przepiękny, szczerze mówiąc, chyba nawet podoba mi się trochę bardziej niż oryginalny Smog. Natomiast mm, oryginalny Smog jest chłodniejszy, ale to są znowu znikome różnice. E, tyle tylko, że oryginalny Smog właśnie ma jakby zimny ton w sobie, natomiast ta podróbka ma więcej złotego tonu w sobie i to jest taka różnica, która mi się tu nasuwa. E, pigmentacja jest prawie identyczna. Odrobinkę, odrobineczkę na korzyść palety Naked, jeżeli chodzi o jakość cienia, ale jeżeli chodzi o kolor, to chyba bardziej mi się podoba jednak Makeup Academy. Kolejny cień, który mamy do omówienia, nazywa się Dark Horse i to jest um, ciemny brąz, powiedziałabym może nawet bardzo ciemna zieleń z domieszką brązu, dość nietypowy kolor. Zaraz zobaczymy, widzę, że ja go tutaj nawet w mua nigdy nie dotykałam, więc nie wiem nawet jak <laughs> wygląda. Tak, to jest taka mega ciemna, brudna zieleń, Wam powiem. Jest różnica przede wszystkim taka, że w Urban Decay ten cień jest jakby bardziej matowy. On cały czas ma to złote dno, natomiast w mua on jest znowu cały czas taki bardziej metaliczny. I ten kolor przez to jest też jakby płytszy w mua niż w Urban Decay. Ale znowu mówię, że dla przeciętnego śmiertelnika prawdopodobnie różnicy nie będzie żadnej. I tutaj też pierwsza taka bardzo widoczna dla mnie różnica, że Dark Horse bardzo ciężko jest zmyć z ręki, natomiast no ten z mua zszedł Od razu. Kolejny cień nazywa się e, Toasted. To jest róż, taki trochę powiedziałabym taupe, czyli taki przybrudzony trochę. Pigmentacja powiedziałabym, że taka sama. To, co mi się nasuwa, że w podróbce jest trochę bardziej różowy, w oryginale jest trochę bardziej właśnie taki taupey, taki trochę bardziej może nie do e, zobrazowania, nie do określenia, jaki to jest kolor. Po raz kolejny różnica prawie żadna. Następny cień w oryginale nazywa się Hustle i to jest taki mega ciemny, śliwkowy, może z domieszką właśnie szarości. Bardzo ładny kolor, ciekawy, fajny do smoky. No i pierwsza różnica taka już znowu, jak tu wcześniej żeśmy przy Dark Horse mieli, że w oryginale ten cień jest trochę bardziej matowy, w Makeup Academy jest trochę bardziej natomiast kolorystycznie to jest prawie to samo. Nie będę się na siłę tutaj wymyślać. No w Naked on jest może ciut bardziej, ma ciut więcej fioletu, takiego czarnego fioletu niż w, w Makeup Academy. I dwa ostatnie cienie. Pierwszy w oryginale nazywa się Creep i to jest yy, płowy czarny z drobinkami, bo to nie jest czarny cień, to jest taki prawie czarny cień. Yy, grafitowy też nie, bo następny jest grafitowy, jest to po prostu taki prawie, prawie czarny. Yy, I o ile tak można, oglądając paletę z mua, stwierdzić, że on też ma drobinki, to po nałożeniu tych drobinek jest kompletny brak. I cień jest bardzo taki płaski, nic specjalnego. Natomiast oryginał jest tak, yy, mniej napigmentowany, bardziej matowy, natomiast jest widać drobinki. Ostatni cień w oryginale nazywa się Gunmetal i jest przepięknym, metalicznym, grafitowym kolorem. Cudownym, cudownym właśnie do zrobienia takiego grafi- grafitowego e, smoky. No jest po prostu takim prawdziwym gunmetal, czyli ma w sobie jak dla mnie nawet nutę koloru niebieskiego i zdecydowanie więcej tego niebieskiego ma właśnie w podróbce niż w oryginale. W oryginale on też jest z drobinkami, jest taki bardziej, wiecie, trójwymiarowy, natomiast w podróbce to jest po prostu mm, bardzo ładny właśnie kolor gunmetal. Ja nie wiem, jak po polsku taki kolor na nazwać, chyba grafitowy to by było e, ok najbardziej.